Witam widzowie. Postanowiłem nagrać dla Was taki niespodziewany odcinek. Plan na jego nagranie pojawiał się już wcześniej. Wpadłem na niego z moim moderatorem Dreamsem i z synkiem i postanowiliśmy go dzisiaj dla Was nagrać. Są oni ze mną. Halo Dreams.
Siemano.
Halo synek.
Siema.
Widzowie, tak, mamy fundusz 63 zł na Keydropie, mamy troszeczkę serduszek, mamy golda. Plan jest taki, najpierw otwieramy sobie skrzyneczkę za golda, zobaczymy, co tam siądzie. Potem zrobimy sobie serduszka, tak mi się wydaje, zrobię za 200 zdrapkę, a pozostałe 700 parę wrzucę po prostu w faktory. Zobaczymy, co tam siądzie. Następnie otworzymy jedną skrzynkę Lover za 2 zł, jedną skrzynkę Sweetie za 5,93, czyli de facto złotych 6 i aż 3 skrzynki Beauty. No nie ukrywam, liczę, że to właśnie z nich dropnie coś porządnego.
Polecam skrzynkę.
Jeszcze chciałbym właśnie tutaj, dobrze, że mi Dreams przypomniał, chciałbym polecić Wam używanie kodu DREAMZUU. Proszę bardzo. Macie wtedy 2,17 bodajże na start, tak?
Dokładnie tak.
Tak to wygląda.
Tak jest i plus 5% do doładowania.
2,17 na start, czyli taką skrzyneczkę Lover możecie mieć całkiem za darmo. A z niej potrafią wypaść fajne skiny. Możecie mieć na przykład M4 Desolate Space. Jeżeli dropnie wam w stanie Factory New, to jest aż 122 zł. Także widzowie, no widziałem wiele, wiele poradników, wiele filmików na YouTubie, że ludzie z tej skrzyneczki potrafili robić fajne skiny, nawet i kosy, także dlaczego by nie skorzystać? Dodatkowo przy używaniu właśnie tego kodu macie aż 5% do wpłaty, więc jeżeli wpłacacie złotych 100, to na waszym koncie będzie 105. 5 złotych wtedy dostajecie za darmo. Widzicie, że sam używałem tego kodu wiele razy i nieraz ratował mi on tyłek, że tak powiem, także polecam. Możecie tak samo używać mojego kodu deLpie. Oba kody będą w opisie pod filmikiem, którego wolicie używać, tego używajcie. Wydaje mi się, że na tą chwilę bardziej sensowne jest używanie kodu DREAMZUU, z tego względu, że sam go używałem długi okres czasu i tak naprawdę on może już mieć tam wyższe poziomy tego partnerstwa, a ja tak naprawdę ten kod utworzyłem przed chwilą, także na tą chwilę bardziej polecam kod DREAMZUU.
Mogę już sobie wytłumaczyć.
Ale jeżeli bardzo chcecie, możecie też używać deLpie. Dobra, więc przechodzimy do otwierania. Najpierw Gold Area i otwieramy Gold Digger. Zobaczymy, co z tego siądzie. Gdyby siadło chociaż Coś poza tymi pierwszyma sześcioma skinami, ja bym się bardzo cieszył, bo i MP9, i MP7 mi się podoba, AWP, kapilary, jak najbardziej, jak najbardziej.
A wupka już? No dobrze.
Więc otwieramy i zobaczymy, co z tego dostaniemy, widzowie. A więc leci, leci, no i jest Famas. No i jest Famas za 83 grosze. No widzowie, biorąc pod uwagę, że mamy to całkiem za darmo, to nie jest źle. Nie jest źle. Dobrze, teraz przechodzimy do serduszek. Zaczynamy od workshop. Zdrapiemy sobie którą zdrapkę, którą polecacie?
Drugą.
Drugą od lewej.
Dokładnie.
Ok, pójdziemy waszym pomysłem. Widzimy fioletowy skin.
Nie jest źle.
UMP, nie jest źle.
Nieźle.
Sprawdźmy jego cenę, widzowie. Jest aż 2 złote za 200 serduszek.
I faktory teraz.
To nie jest naprawdę źle. No i teraz walimy 711 serc aż na faktory.
Będzie 3 dychy.
Tutaj może wypaść porządny skin. Tutaj może wypaść porządny skin. Sprawdźmy, lecą serca na przemielenie. Zobaczmy, jest M4A1S Bazyliszek za 15 zł.
To mało, myślałem, że więcej będzie.
Widzowie, no ja jestem w szoku.
Nieźle.
To jest na tą chwilę i tak mój najdroższy skin, który dropnął mi z Factory. Na tą chwilę. To jest najdroższy skin, który mi dropnął w Factory. Także widzowie, nie jest źle. Jeżeli chodzi o te darmowe rzeczy, mamy praktycznie ile? Mamy praktycznie 18 zł za darmo. Mamy praktycznie 18 zł za darmo, więc jest bardzo dobrze. Kolejność w otwieraniu skrzynek mam nadzieję, że zachowamy od najgorszej do niby tej najlepszej, najdroższej. Więc zaczynamy od jednej skrzynki Lover. No tutaj te niebieskie skiny przerażają. Przerażają. Może z wyjątkiem tego Glocka, może z wyjątkiem tego Glocka i tej AWP. Ta reszta jest taka średnia, więc jeżeli już ma dropić niebieski skin, to któryś z tych trzech. No ale celujemy wyżej, celujemy wyżej, więc lecimy z pierwszą skrzynką i zobaczmy, co nas czeka. No jest lepiej niż myślałem.
Dobrze, jest dobrze.
Widzowie, jest lepiej niż myślałem. Złoty 42. Niby ze złotych dwóch jest trochę straty, ale to jest skrzynka ta najsłabsza. Na niej najczęściej wypadają skiny po 50 groszy, także jest dobrze. Przechodzimy do jednej skrzynki Sweetie i tutaj już skiny są ciekawe. Tutaj już skiny są naprawdę ciekawe. UMP Primal Saber, które dropi mi dosyć często. Raz dostałem nawet M-kę to Fairy. Najważniejsze, mamy szansę na kosę. Tutaj widzowie, synek na 3% zrobił upgrade'a na nóż, także wielkie gratulacje.
Tak jest.
Więc i my mamy szansę na ten nóż z tej skrzynki. Prawdopodobnie procentowo wygląda to mniej optymistycznie, ale szanse są. Może AWP Atheris w jakimś dobrym stanie. Myślę, że no nie ma zbytnio co przedłużać. Lecimy po prostu z openingiem. Zobaczmy, co z tej skrzynki nam wypadnie.
Kosa przeleciała, ale leci dalej. I jest, widzowie, Saved from Apocalypto.
To może być drogie.
No niestety to kosztuje tylko 2 zł.
Jakby był Factory New.
Gdyby było Factory New, może by było lepiej. Ale widzowie, my się dopiero rozkręcamy. 55 zł na koncie i teraz przechodzimy do sedna. Trzy skrzynki Beauty przed nami i potem, mam nadzieję, pogramy coś na upgraderze. Zobaczymy też, jakie skiny wypadną, bo jeżeli to będą ciekawe skiny, to ja też nie będę ryzykował i nie będzie sensu ich upgrade'ować. Chyba że będą to skiny jakieś słabe, to wtedy na tym upgraderze pogramy. No nie mówię tutaj na nóż, ja raczej nie liczę, ale gdyby tak wypadł na odcinku jeszcze z takiej skrzynki, no to widzowie tutaj myślę, że musiałbym zakończyć stream, bo bym się darł pół godziny, przepraszam, stream, musiałbym zakończyć odcinek, bo pół godziny bym się darł do mikrofonu. Czerwone skiny wszystkie fajne, różowe myślę też. Najmniej podoba mi się, jak mam być szczery, ten Galil Eco. On podoba mi się najmniej. Nawet to P90, nawet ta AWP Mortis jest fajna. Primal Saber, sam nim gram, także bardzo fajny skin. Dobra widzowie, otwieramy pierwsze. Jakie wasze wróżby? Co uważacie, że siądzie z pierwszej skrzynki?
USP Monster.
USP Monster, to jest 100% twoim zdaniem, rozumiem.
To jest 100%. Na plus będzie.
Synek, co ty uważasz?
Mi się zdaje, że AWP jakaś.
Że AWP jakaś. Okej, więc otwieramy i przekonajmy się, czy macie rację. Ja obstawiam SG Kolonii. No widzowie, nie jest źle.
No jest dobrze.
Jest M4A4 Cyber Security, niby Battle Scarred, ale zwróciło się nawet 2 zł na plus. Także naprawdę nie jest źle. Lecimy z drugą skrzynką. Jakie wróżby na tą skrzynkę? Ja obstawiam teraz bardzo mało optymistycznie FAMAS Mecha Industries.
A ja zostałem przy USP.
Zostawiasz USP.
Będzie USP. Będzie USP.
A ja zmieniam na AUGA.
Dobrze. A ty zmieniasz na AUGA, rozumiem, AUGA tego Sydmit, tak? Bo tylko ten jest.
Tak jest.
Okej, dobra, lecimy. Przekonajmy się, widzowie, co zdropnie ze skrzynki numer 2.
No, synek.
No jest to AWP, no, 15 zł.
<laughs>
Pierwszy pomysł synka, co może dropnąć, co może dropnąć z tej skrzynki, był trafiony.
Jeszcze giveawaye masz do dołączenia.
Dropła AWP. Przed ostatnią skrzynką dołączmy sobie do wszystkich giveaway, jak najbardziej. Sami widzicie, widzowie, po naszym ostatnim odcinku, Aha, tutaj już dołączyłem. Ok. Sami widzicie po naszym ostatnim odcinku, gdzie losowałem zwycięzcę na AWP Phobos, że wszystko jest możliwe tak naprawdę. Każdy ma szansę na wygraną, więc ja również do tych giveaway dołączam, bo może akurat tą AWP za niecałe 2 dni wygram ja. Kto wie. Tymczasem nie przedłużajmy, przechodzimy do ostatniej skrzynki. I jakie wróżby przed ostatnią skrzynką? Ja na ostatnią skrzynkę postawię bardzo optymistycznie.
USP.
Moim zdaniem wypadnie M4A1S Cyrex.
Będzie USP.
A ja
Twoim zdaniem będzie USP. Synek, ty dalej przy augu?
myślę, że MK, ale ta druga. Ta po prawej.
MK, ale ta druga.
No jak to jest?
Czyli Cyber Security.
Nie, nie, ta jeszcze.
Golden Coil. Aha, te tutaj.
Ta.
Czy ta, czy Desolate Space?
Nie, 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 ta po prawo.
Ta, Control Panel.
Jo.
Zobaczmy, jak ona cenowo, widzowie, nie wygląda źle.
No tak.
Factory New, jesteśmy bogaci. Ok, widzowie. Nie przedłużajmy, przechodzimy do tej skrzynki, przekonajmy się, co z niej wypada. Wszyscy trzymamy mocno kciuki i zobaczmy.
Jebać. Byki na filmik, jak to się mówi. No pizda jest.
No niestety, widzowie, Famas Mecha Industries, ale Minimal Wear i jeszcze 150 serduszek, więc nieźle. Czy starczy nam na...
Nie baj te serduszka może Factory.
Niestety nie starczy nam na lover, ale serduszka jak najbardziej wykorzystamy w Factory. 150 serc, mielimy je. Serca w koszyku lecą do Factory. Sprawdźmy, co nam oddadzą. Widzowie, saved off za 2,60, za tyle serduszek nie jest źle. Widzowie, nie jest źle. Zobaczmy, za jaką kwotę mamy skiny. Skiny mamy za kwotę 74 zł. Doładowane zostało złotych 60.
Jesteśmy na plus.
Tam oczywiście 6 zł dodatkowo z kodu, więc już na tą chwilę jesteśmy aż 14 zł na plus. Więc wydaje mi się, że możemy zaryzykować upgrade'a z tymi skinami słabszymi. Zostawiamy MK, zostawiamy Famasa, AWP oraz Bazyliszka. Proponuję taki upgrade na Discotecha. Tak mi się wydaje przynajmniej, że Discotech to może być fajny, fajny wybór.
W końcu musi być, w końcu musi.
Ten Mac 10 bardzo mi się podoba. Co wy sądzicie na temat tego, kolokwialnie mówiąc, Uzika? Bardzo fajny skin, nie?
Jest na lepszy do maka.
Więc dobra, lecimy z upgrade'em, zobaczymy, czy się powiedzie.
I chuja.
No niestety ten upgrade nie siada i ja już jestem, widzowie, zdenerwowany. Ja już jestem, widzowie, zdenerwowany. Nie lubię, jak mi upgrade nie siada, więc ja proponuję teraz pojechać z grubej rury. Ulepszamy wszystkie lepsze skiny i ulepszamy to na AWP Neo-Noir.
O, WP Neonoir. Kiedyś. A, nieważne.
Mamy 50% szans, widzowie, albo Akacz Asimov. Tylko że ja Akaczy mam pierdyliard, a taką AWP-ką Asimov by się pograło.
Fajnie się grało ją.
Więc widzowie, lecimy z tym upgrade'em i zobaczmy, czy to siądzie. Trzymamy wszyscy kciuki, bez obracania, bez kombinowania, lecimy. No niestety widzowie, mało zabrakło, mało zabrakło. Złoty 78 na koncie, więc będzie do następnego openingu.
Będzie magik?
Co będzie?
Magik będzie...
<laughs>
<laughs>
Nie, nie. Widzowie, słuchajcie, było blisko, niestety się nie udało. Trudno, no takie jest życie. Raz upgrader daje, raz upgrader nie daje. No tym razem się nie udało, było blisko. Złoty 70... Aha, już nie ma złoty 78, bo ja dodałem do upgrade'a, więc cofam te słowa. Mam nadzieję, że za jakiś czas nagramy kolejny odcinek i mam nadzieję, że będzie on bardziej szczęśliwy dla nas, bo tyle może opening słaby nie był, natomiast no upgrader był katastrofalny dzisiaj. Upgrader był katastrofalny. Sprawdźmy jeszcze, co dropi z takiej skrzynki Kapl.
Ta jest elegancka.
Kapl jest elegancka. No nie, no może ci...
Ale też jest fajna tamta. Poczekaj, weź cofnij.
Ta?
I bubble jest fajna.
Double?
Ponad 5 dyszek na plus wyższy.
Gdzie double? Bubble, tak?
Bubble. To jest.
No ale może dropnąć ten mak, on kosztuje 7 zł.
Ale ten. Patrz ten, Discolat Space normalnie wylatuje.
Co wypada?
Na M4.
To zazwyczaj wypada.
4. Ju. No mnie to wyleciało w Factorynu, nie?
Tak?
No ale przejebałem na upgraderze. Więc teoretycznie pizda była.
<laughs> No widzicie widzowie, no raz się wygrywa, raz się przegrywa. Nie ma co się tutaj załamywać. Za jakiś czas może się odrobimy. Za jakiś czas może się odrobimy. Chyba że tak jeszcze sobie myślę, może byśmy jakąś jedną skrzynkę otworzyli. Taką tą couple na przykład.
Ta jest elegancka.
Tylko załóżmy, jak wypadnie ten FAMAS, no to już się zwraca. Wtedy byśmy dali to, co wyleci na upgrade'a i może nam się zwróci.
To już by było
43 zł musielibyśmy doładować. Spróbujmy, widzowie, może. Spróbujmy. Zobaczymy, czy to się uda.
100% będzie Big Win.
Big Win.
Będzie Big Win, widzowie.
Będzie Big Win Aladdin.
Big Win Aladdin.
Jeszcze serduszka pa, ile będziesz miał.
No właśnie, jeszcze serca. To może siąść, ale tym razem daję od razu wszystkie faktory, widzowie, wiecie? Tym razem daję wszystko w faktory. No bo jest po prostu lepiej. Bo jest po prostu lepiej.
Także
Aby była pizda, jakby dźwięku nie było.
nie, dźwięk na pewno jest. Ja tutaj wszystko sprawdzałem, ustawienia przed nagrywkami, także stop trolling.
<laughs> Okej.
Ok, mamy aż 600 serc, znowu nas stać na Gold Diggera, więc ja już tutaj nie przedłużam, bo ten odcinek będzie trwał Bóg wie ile.
Jest dobrze.
Zobacz.
Dropi Max 7 Praetoria. Praetoria za 3 złote.
O.
Widzowie z Gold Diggera.
Daj to na Upgrader 10.
Z Gold Diggera coś takiego. Serc mamy 653 sztuki. Sprawdźmy. No tutaj liczę znowu, myślę tak 10 zł jakby wypadło, to byłbym bardzo, bardzo zadowolony. Wypada aż złotych 12, no nieźle. Nie jest źle. No i teraz leci ta skrzynka Couple.
Kapał.
Jakie wróżby? No nie ukrywam, Fuel Injector i ja dziękuję. Fuel Injector i ja dziękuję.
M4A4 Neo-Noir.
Neo-Noir. Okej, a ty?
Ja daję znowu na AWP.
Ty daj znowu na WP, tylko nie Elite Build in a Fever Dream, ja bym cię bardzo prosił.
Hyper Beast.
Dobra, otwieramy, nie przedłużamy. Zobaczmy.
Uuu. Nieźle.
Widzowie, control panel, ale tylko Battle Skirt. Ulala, widzowie, słabo jest. No i znowu robimy upgrade'a all-in, bo to się nie ma co bawić w takie rzeczy. Wydaje mi się, że z tych skinów najbardziej bym chciał Mac 10, Stalker, Minimal Wear, bardzo ładny.
Mac. Pięknie.
Dorzucimy złoty 70 i lecimy z upgrade'em. I tym razem też nie siądzie.
I
Także widzowie, no to nie jest, ewidentnie to nie jest nasz dzień na granie na Keydropie. Naprawdę, nie jest nasz dzień.
Red.
Także ja już dzisiaj na pewno podziękuję. No cóż, mogę powiedzieć tak, jak mi Keydrop zaproponuje jakieś partnerstwo, to okej.
<laughs>
Natomiast na tą chwilę ja tej strony nie polecam, widzowie, ja tej strony nie polecam. EQ fajne na niej zrobiłem, natomiast widzowie, w mojej opinii, jak mam być szczery, robicie tak, macie 60 zł, nie klikajcie tego przycisku, tylko wejdźcie sobie na stronę DMarket, wchodzicie na tą stronę, koniecznie sprawdźcie, żeby było zaszyfrowane, był certyfikat, dmarket.com, logujecie się przez Steama, wybieracie sobie, na przykład ja sobie tu wybrałem 3 skiny, ciekawe, które bym chciał kupić i to jest tylko tak na przykład odcinka, ja tego nie będę kupował, ale żeby wam pokazać. Klikacie sobie kup i na tych skinach zyskujecie bardzo dużo. Tam wychodzi, że za te skiny musicie zapłacić 130 zł przykładowo, natomiast ich łączna kwota taka, ich łączna wartość jakby na Steamie to jest, już wam mówię, USP Cortex Well-Worn StatTrak to jest 40 zł, Disco to jest złotych Disco to jest złotych też 40, więc już macie 80 i ten Glock 18 Wasteland Rebel Field Tested 73, czyli już macie ponad 150 zł za niecałe złotych 140. A na D-Markecie, Boże, na D-Markecie, żeby na Keydropie zrobić profit, to naprawdę no, musicie mieć szczęście. I wiecie, też jest tak, raz wygracie, raz nie wygracie i jednak biorąc pod uwagę, ile włożycie, a ile wyciągniecie, to uwierzcie mi, że jest to na minus. Także powiem tak, spodziewałem się, że odcinek będzie fajną reklamą tej strony, natomiast przez to, że nie wygrałem, powstała antyreklama. Nie polecam, nie polecam.
Synek poleca, tak?
Jak dadzą mi partnerstwo i tu tak się pojawi z 300 zł, super strona, widzowie.
Synek poleca. Z 10 zł 280 zł.
Ja polecam.
Tak o, na jeden klik.
Synek poleca, bo synek ma szczęście, no.
No, no ma takie szczęście, no.
Widzowie, on idzie i 500 zł znajduje na chodniku, podejrzewam.
<laughs>
Dobra, ja się z wami żegnam. Dzień nie był szczęśliwy. Oczywiście wszystko, co powiedziałem, ja sobie żartuję. Jeżeli ktoś lubi sobie pograć, to jak najbardziej może pograć ze wszystkich stronek takich,
Kodzik DREAMZUU, polecam.
na których możecie sobie otworzyć skrzynki, to Keydrop jest najlepszy. Natomiast jeżeli chcecie mieć pewne skiny i nie chcecie, wiecie, stracić pieniędzy w błoto i tak dalej, to to jest najpewniejsza opcja. DMarket albo jakiś ShadowPay, jest jeszcze bardzo dobra strona. Skin Baron. To są takie w miarę legitne strony. Oczywiście musicie je sobie zweryfikować już we własnym zakresie, tam na tanich skinach i tak dalej. Natomiast tak jak mówię. Tutaj spam leci na koniec odcinka. Co tu dużo mówić. No chyba tyle, no. Widzowie, chyba tyle. Kurde, no nie mogę się pożegnać. Muszę mu odpisać, że... Dobra, tak. Kod DREAMZUU przez 2 U na końcu, jeszcze raz go pokażę, ale będzie on w opisie, widzowie. Będzie on w opisie, do tego mój kod też będzie w opisie, używajcie do woli, którego chcecie. Jeżeli synek ma swój, to jeszcze podrzucimy kod synka, jakoś to tam rozłóżcie sobie równomiernie.
Go tam.
Keydrop polecam, skrzyneczki się naprawdę otwiera bardzo fajnie, natomiast no nie są to pewne skiny. Jeżeli wpadniecie na pomysł upgrade'a, liczcie się z tym, że wszystko możecie przegrać, tak jak ja na dzisiejszym odcinku. Szanse były bardzo duże, no ale niestety. I co tu jeszcze powiedzieć?
I oczywiście, jeżeli chcecie pewne skiny, no to polecam albo sobie kupić na Steam Markecie, albo jakieś Allegro, może coś, albo tutaj. To są skiny pewne i też na nich często zyskujecie na przykład 20%, bo płacicie 19% mniej niż ten skin jest warty, czyli de facto 20% więcej macie niż zapłacicie. Także na ten moment to tyle. Ja Wam dziękuję, żegnam się z Wami. Dreams, Synek chyba też się z Wami żegnają.